Cześć. Spróbujemy dzisiaj wymienić przycisk Start Stop Engine w Skodzie Superb 2 z 2014 roku. To jest wersja poliftowa. Według instrukcji należy zacząć od rozpięcia tej kolumny, czyli demontażu górnej części. Podobno tutaj są zatrzaski, które trzeba wcisnąć i wtedy to z obydwu stron powinno nam się podnieść. <clears throat> Zobaczymy, czy to zdaje egzamin. Zaraz będę próbował. Żeby to zrobić, przygotowałem sobie takie cieniutkie, bez reklamy, plastyczki, skrobaczki. One powinny tutaj mi wejść. O, już widać, że góra się udała z jednej strony. To z drugiej strony mam nadzieję, że będzie równie łatwo. Zaraz zobaczymy. Tak jest, góra odpięła się, lewa strona odpięła się dokładnie tak samo. Minimalne przyciśnięcie tym plastikowym elementem i wszystko odskakuje. I teraz tak, zgodnie z filmikami należałoby odkręcić tą oto śrubę i z drugiej strony powinna być taka sama, tylko do tego trzeba przekręcić kierownicę. Już ją tam widać, że ona tam sobie siedzi. I trzecie miejsce, które trzeba odkręcić gdzieś od dołu. A, tutaj. Nie wiem, czy widać, ale tam jest podobno też torksik, którego trzeba odkręcić. Dobra. Wyjmuję klucze, próbujemy działać. Bardzo lekko się to odkręca. Prawa strona, wkrętak z przedłużką. Nic na siłę, delikatniutko, bez żadnego problemu, jeśli chodzi o odkręcenie. Gorzej chyba z wyjęciem, może nie odkręciłem do końca. Spróbujemy jeszcze raz. Kilka obrotów. No teraz już jest chyba wykręcone. Niestety wkrętak nie ma końcówki magnesowej i nie wyjmę przy pomocy wkrętaka, ale palcami jak najbardziej. Dobra, odkładamy sobie na bok. To samo musimy zrobić z drugiej strony. Jest nasza śrubeczka. Odkręcamy równie lekko, łatwo i delikatnie do samego końca, żeby łatwo było później wyjąć.
Nieco gorszy jest dostęp od dołu i najwygodniej jest wysiąść z samochodu, położyć się tam troszeczkę pod spód i od dołu tą jedną śrubeczkę wykręcić. Przy końcu odkręcania trzeba uważać, bo cała ta dolna część kolumny może opaść nam na twarz. No i co? Dostaliśmy się tu do przycisku. Spróbujemy go jakoś wypiąć. Na pierwszy rzut oka wygląda tak samo jak ten, co zakupiłem. Dwie wtyczki. Trzeba będzie chyba je wypiąć. Albo o, może tak będzie wygodniej. Wypniemy jedną i drugą i spróbujemy wtedy na wyjętej całej tej dolnej części kolumny, obudowy kolumny, zdemontować sam przycisk. No i co? Mamy przycisk w zasadzie odpięty. Tam są dwie wiązki przewodów. Ten, który trzymam teraz w palcach, odpina się stosunkowo łatwo, ponieważ tutaj jest taka zapadka, którą należy podgiąć. Najlepiej małym płaskim śrubokrętem, natomiast ta większa kostka odpina się troszkę trudniej. Miałem z tym przez chwilę kłopot, ale gdzieś tutaj podważyłem, o, tu tą zapateczkę i wtedy ładnie się wypięło. Troszkę utrudnione dojście, ponieważ cała ta dolna część kolumny, obudowy kolumny, wisi pod spodem, no i trochę kierownica przeszkadza, ale jak widać nawet mnie udało się to zrobić. Dotychczasowe instrukcje, jakie obejrzałem na YouTubie, mówią o tym, że tutaj należy włożyć dwie cienkie szpilki, na przykład śrubokręty, tu, i wtedy powinno się ten przycisk wyjąć. Tak też spróbuję właśnie zaraz zrobić. Tak włożyłem dwa cienkie, płaskie śrubokręty i w momencie, kiedy wkładałem drugiego, poczułem już, że cały przycisk jest zluzowany. O, i już nam się udało go wypiąć. Oczywiście na zewnątrz. Dość pomocne jest obejrzenie nowego przycisku, na którym doskonale widać, gdzie są zapadki mocujące i z drugiej strony. I wtedy łatwo widać, gdzie trzeba włożyć płaskie śrubokręty, aby ten przycisk wyjąć. Zaraz sobie porównamy jeden i drugi. Na pierwszy rzut oka te przyciski wyglądają prawie identycznie. Oczywiście numery jednego i drugiego Są zupełnie inne. Niemniej jednak z racji takiej, że wyglądają one w zasadzie identycznie, mam nadzieję, że będzie pasował i działał. Przy demontażu tego przycisku ważną rzeczą jeszcze jest taki pierścień, który przychodzi tutaj od zewnętrznej strony. On ma tutaj nawet takie otwory, gdzie powinien pasować. Mnie się niestety ułamał jeden malutki ząbek. Albo już był ułamany, bo niestety go tutaj nigdzie nie znalazłem. Mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzać w użytkowaniu. No cóż, przystępujemy do włożenia nowego przycisku. Zacząłem od wpięcia tego srebrnego pierścienia ozdobnego i powiedzmy centrującego cały przycisk. Mam nadzieję, że dobrze zrobiłem, zaczynając od tego. Zaraz się okaże, jak będę wkładał sam przycisk. Ten pierścień ma tam takie fajne otwory i zatrzaski, także włożenie jego to jest żaden problem. No i dobra, do tego momentu wszedł sobie delikatnie, luźno. Zobaczymy, co będzie, jak spróbujemy go wepchnąć. Wskoczył idealnie na swoje miejsce, dokładnie tam, gdzie powinien być. Jak na razie wszystko wygląda pięknie. Zobaczymy, co będzie dalej. Spróbujemy podpiąć teraz przewody i sprawdzimy działanie przycisku. Udało mi się już ucelować tą wtyczką, z którą miałem największy problem przy wyjęciu, i próbujemy ją właśnie wciskać. Weszła. Myślę, że z drugą będzie już łatwiej. Zaraz zobaczymy. Druga wtyczuszka też nacelowana. Wciskamy. Niestety nie ma mi kto podtrzymać. O, skoczyła. Zapięcie okazało się łatwiejsze niż wypięcie. No i co? Pora na test. Tak? Zapłon wyłączony. Przyciskamy start. Zapłon włączony. Sprzęgło. Luz. I odpalamy. Jak widać, maszynka cyka. Pozostało nam teraz sprawne złożenie całości, ale zaczynamy oczywiście od czego?
Czekajmy, aż ktoś nam złotą różdżką, że tak.
Od zgaszenia silnika. Tymże samym przyciskiem działa jak na razie idealnie.
Dolna osłona już założona, ale jeszcze trzeba przykręcić. Oczywiście na te śruby, które żeśmy odkręcili, w kolejności. A spróbujemy może od tych bocznych, żeby mi znowu coś na głowę nie poleciało. Przy tym celu przekręcimy kierownicę w jedną bądź w drugą stronę. O, niech będzie w lewo. Mogłem to zrobić na odpalonym silniku, byłoby łatwiej. O, jak na razie tutaj się wszystko ładnie spasowało. Tutaj od dołu musicie pamiętać, ta dolna osłona ma takie 3 albo 4 pazurki, które należy włożyć tutaj pod konstrukcję też <clears throat> poprzeczną całego tego układu. Dobra, przykręcamy. Przykręcamy szczuciem, żeby tych plasticzków nie połamać. Aha, mam blokadę. Zablokowała mi się kierownica. No to teraz odblokowaliśmy. I druga strona. Jak na razie też wszystko pasuje. Przytrzymam sobie tutaj kolanem i spróbuję to dokręcić. Druga śruba przykręcona. I została pewnie ta najtrudniejsza od samego dołu. Zaraz zobaczymy. Wiecie, jak się okazało, błędem było rozpoczynanie przykręcania od tych śrub, ponieważ je przykręciłem i w momencie, kiedy próbowałem przykręcić tą dolną, tą, która wchodzi o tu, gdzieś mi po prostu wpadła za tą obudowę i musiałem ponownie wykonać demontaż, a co dodatkowo zajęło mi jakieś 5 minut odszukanie tej śruby, bo ona wpadła tam aż daleko. Tutaj u mnie są jeszcze dodatkowe przewody, które wiszą. U Was z reguły prawdopodobnie tego nie będzie, dlatego że moje auto to taksówka osobowa, jak widać. I to są przewody, które podłączeniowe do właśnie taksometra. A tutaj jeszcze mamy przewód do podłączenia koguta oświetleniowego. Dobra. Za drugim razem zacząłem skręcanie od dołu. Ważne, żeby się tutaj zeszła obudowa z jednej i z drugiej strony. To jest bardzo prosta rzecz. No i co? Teraz przykręcimy w takim razie te górne, boczne śruby jeszcze raz. Jedna i druga strona przekręcona. Spróbujemy teraz spiąć te zatrzaski, od których demontażu zaczynaliśmy. O, tu przód już skoczył. Nawet nie wiem kiedy. Coś jest, jakiś problem z tyłem. No, coś tam pewnie podeszło. O, tutaj. Tutaj. Lewa strona nam się nie chce złożyć też. Ale jest szczelinka, ponieważ ten jeden zatrzask mi się troszeczkę minimalnie z jednej strony wyłamał i już to dobrze nie dociąga. Ogólnie tutaj był problem z trafieniem tam w uchwyty z tamtej strony, od strony przodu samego auta, ale ogólnie wszystko się udało, spełnia swoją rolę, nic nie popsułem. Tu jest stary przycisk. Być może pokusimy się o to, żeby go rozebrać, bo widzę, że chyba jest taka możliwość. Najwyżej będzie w zapasie. Natomiast powracając do całości zadania, no jak na mnie około pół godziny. Myślę, że za drugim razem byłoby 10 minut krócej. Sprawdzamy jeszcze raz. O, wycieraczki włączone z tyłu. Wszystko działa. Nie bójcie się tego przedsięwzięcia, bo to jest naprawdę prosta rzecz. Wystarczy wkrętak Torx. Na jakimś filmiku zobaczyłem, że to jest numer 25, natomiast ja mam poukładane w cały świat, więc nie jestem w stanie tego stwierdzić, chociaż jest tutaj numer. Tak jest, Torx 25. Dwa płaskie śrubokręty.
Oczywiście nowy przycisk. A i dobrze mieć jest coś cienkiego, plastikowego, żeby tutaj podważyć tą górną obudowę. Przy czym bardzo delikatnie, bo to naprawdę łatwiutko schodzi. Gdybym miał ten przycisk wymienić jeszcze raz, zrobiłbym to samo. Nie płaciłbym nikomu za wymianę, kupiłbym sam. Taki oto spinac kupiony przez Allegro. Jakaś firma z Wrocławia. To by było na tyle. Powodzonka przy samodzielnej wymianie przycisku Start Stop Engine. Cześć.